Siemaneczko, widzowie, z tej strony Dawid, czyli The Purge Guy inaczej. I dzisiaj pewnie kolejny wpierdziel nas czeka od kolegi. Nie naskarżymy naszym rodzicom, nie ma takiej rzeczy. To już drugi odcinek, widzowie, daily. Otwieramy drzwi. Mamo!
Ty, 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 ty. A co tam?
Czekaj, bo łzy mi z oczu lecą, nie wiem czemu.
Czemu?
Och, już.
Znowu mnie będziesz wyzywała od mopetów? Jak chcesz, to idź do pokoju.
Jak mi kolację zrobisz, to nie.
No. A co ja robię? Myślisz, że co, że jestem tylko od gotowania? A co ojciec?
No, tak mnie ojciec uczył, że dziewczyny po to są.
No ale, no to ci źle uczył, no bo, ale nie, właśnie nie, bo on też coś robi, patrz, ja, dobra, no to jest, co chcesz jeść? Dobra, już owsiankę z owocami.
Nie, ja nie lubię owoców, ja chcę... Widzowie, życie Robloxa. Logika Robloxa, widzowie. Dobra.
No to co chcesz?
I hot doga.
No ale no to starego poproś, niech ci wsadzi parówę do bułki.
A ty nie umiesz?
Nie, ja nie jestem od <laughs> takich rzeczy, rozumiesz?
No to ja chcę...
Co chcesz?
Taco.
It's raining tacos.
Tak, taco chcę.
A panie dobrze, już
Zawołaj mnie, ja idę się pouczyć.
Na co?
Na nic, po prostu. Na jutro.
Nie.
O, mapet. Dobra, widzowie.
Dobra, wolę być mopetem niż nerdem.
Dobra, widzowie, wyciągamy telefon. Uczymy się z... Uczymy... Sorki.
Gruby.
Uczymy się, widzowie, angielskiego od sponsora odcinka!
Nie no, nie no.
Nie no, pogramy w czołgi. <laughs> Sorry, wódki. Tak chyba to było.
Chodź! Napijemy się wódki. O, cześć, masz tego.
Raz. It's raining taco.
A bany, dyskaj, czekaj.
Mamo, gdzie jest tata?
O, to nerwy, poczekaj, synku.
Gdzie jest tata?
A co chcesz od taty? Nie wiem.
Mieliśmy iść na laseczki.
A, takie lizaki, dobra.
No tak.
Może zaraz przyjedzie, ja jadę do pracy.
O tej porze?
Tak, mam na nockę.
Widzowie, czy moja mama zdradza? Nie, no nie chyba. Nie wiem. Zależy. Bo jest brzydka.
Ciekawe, czy to słyszała. Dobra, chyba nie. Dobra, szybko, szybko do ich pokoju, bo tam podobno coś jest. No tak, zamknij. Tak, zamknięty widzowie. Jo.
No kurde, znowu się zacina to.
O nie.
No!
Stary.
Otwórz bramę, ja dzieciaku. Dzięki.
Stary.
Co? Nie wyzywaj mnie.
Bo... A ty nie jesteś już stary?
Nie, jeszcze nie. Mam 28 lat.
To już stary jesteś.
Nie.
No dobra.
Sam jesteś stary.
Nie wiem, ile ja mam lat.
Tak to nie wiesz. Tak to nie wiesz. Co chcesz?
No nie wiem, nie umiem liczyć.
Co tam ogólnie u ciebie?
Mieliśmy iść na laseczki.
Które? Zimowe?
Lizaki.
A, no to chodź. Na pewno to chodzi?
Tak mama powiedziała.
No dobra, ale co ja ci mówiłem, bo nie pamiętam, za ten dzień miałem.
No, że mamy zagrać w FIFA.
A, no to gramy FIFA. Ale nie, to jutro, później.
Tak, idę spać.
No w następnym odcinku zagramy. Znaczy co?
W jakim odcinku?
W następnym, no. A, miałem gdzieś wychodzić.
Dopiero wróciłeś.
No i a nie mam co robić tutaj.
Ja też.
Ale nie możesz wyjść.
No, nie wyjdę.
Nie możesz wyjść.
No dobra, pa, dobra.
Daj mi klucze!
Przecież masz.
Nie mam!
Dobranoc.
Nie mogę drzwi zamknąć, gdzie ty jesteś?
W pokoju.
To daj mi klucz.
Patrz, tu masz na szafce, zapomniałeś.
No to daj.
No tu masz na szafce.
Dzięki. Dzięki, już wziąłem.
Czasami mnie widzowie starzy wkurzają.
Pa, jakby co jadę coś zjeść. Do knajpy.
Dobranoc. A mogę z tobą, bo ja kolacji nie jadłem.
Nie! Bo to się znaczy zwykła restauracja.
O.
Jadłeś! Mama mi pisała. A!
Pojechał nie zamknął drzwi, co debil, bo mógł się ktoś wkraść, nie? Dobra, szybko. Tędy, tędy. Hop. Nie chce mi się zostać w domu, więc... No nudno. Ja zamknąłem drzwi?
Kurde, zapomniałem.
Zamknąłem.
Jo! Mam jakichś kolegów? Chyba zapomniałem, co było w pierwszym odcinku.
Drain, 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 drain.
Halo?
Gdzie ty jesteś, ty mi powiedz, proszę?
Śpię u kolegi.
No ale jak to tak bez pozwolenia?
Mama mi pozwoliła.
Nie, nie pozwoliła. Nie, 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 nie.
Znaczy babcia.
Pytałem się. Babci nie ma. Aha, no.
Jak to?
No.
A kiedy nasz dziadek odwiedzi?
Zmarł tydzień temu.
A kiedy nasz dziadek? No właśnie tydzień temu mi pozwoliła.
No ale nie ma tydzień temu ci pozwoliła.
Nie no, ja w szkole już jestem.
No nie. Nie, nie, no, ja, jasne. Nie, nie, nie możesz nawet, bo jest otwierana tu.
Wyślę ci zdjęcie? Patrz, wyślę ci zdjęcie, teraz jestem przed szkołą.
Właśnie. No to przed szkołą, no ale co ty tam w ogóle robisz?
Umówiłem się z kolegami.
A, no dobra. Dobra, ale nie, nie, nie baluj za ostro. Dobra.
Dobra, widzowie. Tak, umówiłem się z kolegami chyba, których nie mam. Jo, mam kolegów? Jo, bratku. Ty, rowera nie wziąłem. Dobra, ciu. 3:00 w nocy. Jestem zmęczony. Ale nie chciało mi się siedzieć w domu i spać, bo nudno pewnie widzowie, co nie? W sumie teraz też jest nudno. Jo, ktoś jedzie? Tak, jedzie. Czy to jest... Jak on miał? Ła! A moja noga.
No gdzie ty jesteś, o?
Tu jestem.
Siema.
My się umówiliśmy?
Ale czekaj, czekaj, czekaj. O, czekaj, czekaj.
My się umówiliśmy wczoraj, czy nie?
No.
A, nie pamiętam, bo za bardzo imprezowałem z starym.
A, co tam fiska weszła?
Nie.
Co tam weszło?
Fortnite'ik. Ja na kompie? Nie, sorry, ja na konsoli, stary na kompie.
Aha. Czemu mój stary? To twój stary.
<laughs> No, stary na kompie.
Dobra, chodź, mam plan.
Jakie? Nie mam rowera. Nie wziąłem. Jo.
No. Dobrze, że siłownia była.
Nie jesteś za mały?
Nie. Z rodzicami poszedłem.
A.
Jeszcze mam w domu.
A. Gdzie my jedziemy?
Zobaczysz takie pewne miejsce.
Mhm.
W ogóle mi ten, Maciek mi mówił, że tam straszy, więc tam pojedziemy zobaczyć.
Proszę?
No, jakieś niby potwory tam są.
Aha.
I mówił, że twój samochód.
A, mojego taty samochód.
Hop.
Jo, triki jak... Nie wiem gdzie.
Triki, narkotyki. Znaczy, <laughs> triki, triki, triki po prostu. A, sorry, że ja wykręcę. Co nie mogę, mam kartę rowerową. Nie.
A ja nie mam. Ho, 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 ho.
Zabawne, nie?
No. Nie wiem, czy nie jadę przypadkiem za szybko.
Nie wiem, czy nie jedziesz naokoło.
Gdzie idziemy, wiesz?
Jezu, jak to dziecko płacze tam. No właśnie, ty miałeś wiedzieć, gdzie jedziemy.
Nie. No ja wiem, tylko <laughs> wiesz, jeszcze nie znam się aż tak bardzo tym mieście. A nie, jak jest chodnik, to mogę po chodniku. Dobra, teraz rura przed komisariatem, mam to gdzieś.
Mhm.
Chyba jakieś wyzwanie mieli. O, już widać. Nie, jeszcze nie widać.
Już jechać naokoło.
No sorry, no. Dobra, mieszkam tu od 2 tygodni. Maciek mi mówił, żebym tu przyjechał ogólnie.
Mhm. A jest tam?
Z tobą.
A jest tam?
Nie wiem, zobaczymy.
No dobra. Dobra, no i co?
No i stoi nam tu rowerek.
No.
Maciek zostawił nam tu latarkę.
Do czego? Jedno czy dwie?
Jedną.
Cholera.
Ja ci ją dam.
Aha, dzięki.
Ja będę szedł pierwszy, bo chcę po ciemku.
Dobra. Dobra, widzowie, z pierwszej osoby.
No.
No, z grubej rury lecimy. Jezus! <laughs> Dobra, ja wracam.
Nie, chodź.
Idziemy dalej.
Nie bój się.
Czekaj, bo latarka mi nie działa.
Znowu.
Jak znowu?
Znaczy... <laughs> Chyba.
Ej, bo tam jest coś dla dziecka chyba.
O kurde, to się robi trochę
O, chciał. No kurde! Wolna latarka.
Jak to śmierdzi.
A może to ty? Bracie, nie śpiesz się, bo cię zgubię. Widzowie, bateria się... No, cholera, ja nic nie widzę. Jeszcze mam tak rozmazany ekran przez swojego brata w real, widzowie. Idziemy dalej. Ej, gdzie jesteś?
Za kamieniem!
Jakim kurde kamieniem? Już, ej, stary?
Co? Ja jestem dalej jakby co.
Stary, bo ziomek tu jakiś.
Jaki ziomek?
Masę!
Gadasz farmazony, chodź tu do mnie za ten kamień.
Jest! Działa, widzowie, latarka.
Chodź tu do mnie za ten kamień.
No i nie działa. Otwieram, nic nie... No i na cholerę się gapisz. Dobry? Jest to? Ja! Myślałem, że to ja odpaliłem latarkę. <laughs> Dobra, ja spierdzielam, ziomek, nie obchodzi mnie to.
Ja już wybiegłem!
Ty pójdź. Stary! Stary, gdzie jest wyjście?
Nie wiem!
Dobra, ciul, idę tędy. A, on tu jest! Tędy, tędy. Gdzie jest? Stary, jestem po drugiej stronie!
W jaki sposób?
Gdzie ty jesteś? Dobra, wejdź tu do mnie!
Dziwne, że jak już tak bardzo słyszę dobrze.
Jo!
Jo, jo.
Szybko! Chodź do mnie!
Biegnę!
Szybko, normalnym wejściem biegnij.
Spoko. Jezus, <laughs> słyszeliście, jak pisnął?
Bo
Się odwracam, a tam ryj
mój rower... Ej, bo mój rower nie roweruje. No chodź tu szybko.
Stary, no nie ma twojego rowera. <gasps> Ty, bo...
Ja jesteś normalnym wejściem, jakby co.
Jestem.
No bo ja na ciebie czekam przy tej komodzie dla dziecka.
No i na cholerę. Gdzie ta komoda? Stary, bo ja tu nie chcę wchodzić znowu.
Dobra, uciekaj, cię dogonię.
<laughs> Mordeczko, jestem szybciej. Znaczy chyba. No i na cholerę się gapisz, ty. Czekaj.
A, stary! Biegnie do mnie z nożem! Stary! Pomóż, pomóż, pomóż! Stary, stary!
No co widzę, darmowy rower. Kurde, dobra, idę mu pomóc.
Stary!
Idę!
Pomóż, pomóż, pomóż!
Jezus!
Pomóż, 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 pomóż!
O, jesteś. Stary. Ty widziałeś tego w niebieskiej masce?
No fioletowej.
A, rzeczywiście. Ej, poczekaj na mnie.
Rower nie roweruje, łańcucha nie mam.
Chyba ci zarąbał.
No, no właśnie wiem.
Mam całe mokre
Musimy go,
kości, stary.
kurczę, no, odprowadzać do domu z rower.
Jo, jak szybko, bez łańcucha.
Dobra, chodź. A nie, tylko.
Ja idę naokoło, nie chcę znowu moczyć ciuchów.
Ej, czekaj.
Gdzie ty idziesz?
Chodź!
Nie, nie idę tam!
Ale go tu nie ma już. No chodź szybko.
Nie, nie idę tam!
To nara, widzimy się przed szkołą, bo jesteśmy spóźnieni.
Nie. Widzowie, bo chyba już po lekcjach jest. Płyniemy, jeszcze nawet do szkoły nie muszę iść, bo się spóźniłem już. A, no tak, spotkanie mam z nim przed szkołą. Nie chce mi się trochę.
Ja z tobą jestem.
O, siema.
Jezus, nie mogę, te ciuchy zaraz zdejmę i będę nagi chodził. Tak mnie wkurza to mokro.
Dobra, to ja lecę do domu. Bara, dzwonię sobie do taty, żeby po mnie przyjechał.
Spoczko, ja idę. Zapisać się na dodatkowe zajęcia czegoś.
Dobra.
Zobaczmy, czy jest dyrektor. Nowa komora. Jest tam ktoś?
Tak, sekretarka, proszę nie wchodzić. Pan dyrektor aktualnie jest w toalecie, proszę na niego poczekać.
Dobrze, dobrze. Dobra, wyrzucę tą latarkę do śmietnika. Tu. Muszę, żeby stary mnie umówił do fryzjera. W ogóle mi fryzura wyrośnie. Od następnego widzowie odcinka będzie mi rosła fryzura i broda. Nie no, broda jeszcze nie. To jest drugi odcinek dopiero. A już takie rzeczy wyczyniamy. Dobra, widzowie, asymyry. Dobra, nie, uspokójmy się. Dobra, ciul, siku mi się trochę chce. W sumie napiję się wody, kiedy płynąłem. Toaleta jak zwykle otwarta. Dobra, sikamy. No, widzowie, dajcie trochę prywatności. Dobra, myjemy rączki. Spoczko. Jestem piękny w tym lustrze. Nie no, nie jestem brzydki.
Wyjmij karteczkę.
Biegniemy szybko. Dzień dobry.
O, dzień dobry. Co tam? Co tam, młody?
Mogę wejść już?
No tak, proszę, proszę.
Chwileczkę. Co mnie wkurza to, że każdy z tych, których spotykamy, ma takie zęby.
Czekaj.
Widzowie, poczekajcie chwilę. Dobra, proszę pana, bo ja bym chciał na dodatkowe zajęcia się jakieś zapisać.
No, a co ty taki śpiący, ziomek?
No, bo uciekałem przed potworem.
Który? Łobuzem w szkole, który był już u mnie z ponad 25 razy i nadal nie dostał żadnej naganny, bo jestem za miły.
Tak. Nie no nie.
A. On ogólnie się przebiera z jakiegoś dziwadła. On ostatnio mnie wystraszył ziomkiem w fioletowej masce i ona się tak jakby glitchowała. Wiesz, co to znaczy, pewnie grasz w te komputerowe gierki. Zresztą ja też. Ej, ogólnie jaki masz nick w Fortnite?
Ja, Dawidek z Pro Max 321.
Aha. Dobra, spoczko, czekaj, bo miałem coś tam za to półką. Dobra, nieważne, co chciałeś?
No, dodatkowe zajęcia.
A, zapisać się na dodatkowe zajęcia. No to przyjdź do mnie, jak się wyśpisz.
Nie, ale nie dzisiaj, ja po prostu chcę się zapisać.
A. Spoczko, no to mamy wolne tako, no to mam wolną tancerkę.
Piłka. Co lubię, ja lubię bardzo grać w nogę.
Tak, o, mamy strzelnictwo.
Ja nie lubię strzelać.
Język angielski.
Hobby horse! <laughs>
Nie, tego nie mamy.
No i git.
Pomaganie w bibliotece.
Ale to miały być, znaczy sportowe, sportowe.
No, dodatkowe zajęcia. A, sportowe, no to się. No dobra. Tancerka, bokser, futbol amerykański,
A.
koszykówka, tenis,
No, tenis nie, ale nad koszykówką mogę pomyśleć?
golf,
Nie.
tenis stołowy, badminton, squash.
Jest piłka nożna?
Mamy pełną drużynę.
Kurde.
Ławkę też.
A jak się zwolni, to pan zadzwoni?
No spoko, jaki masz numer telefonu? Podaj.
Przecież pan ma zapisane.
No ale ja nie chcę.
W papierach.
Ja nie chcę z papierów.
Ale ja nie patrzę na papiery, dobra.
No właśnie, papiery są.
7, 6, 9, 8, 3, 3, 2.
Dobra. Dobra, jak masz na imię?
Dawid.
Dobra. Dawidek Pro 11. Brat uciekający przed potworami.
Fajny.
Twoje hobby, uciekanie przed potworami.
O!
Dobra, ziomek, jakby coś się działo ogólnie, jakiś łobuz ci dokuczył, to przychodź do mnie. Spoko, odwieź się do domu, bo kończę pracę, bo aktualnie siedzę tu już z tobą ponad 3 godziny.
A ja... Trudno, czasami się tak załatwia spraw.
No to podwieź się.
Widzowie, przymknijcie oko na te godziny trochę.
No, to podwieź się.
A ja mam samochód.
Jeszcze się wyjadasz. Tylko będziesz musiał zamknąć na chwilę oczy.
Dobra. A <laughs> że tak oczy.
I chodź. Czemu?
Już? O, ho, ho.
Ja.
Czekaj, jak w realu nie.
Ziomek.
Dobra, to nie było.
Ziomek, powiedzieć ci coś?
Dom 13.
Dobra, spoko. Czekaj, to po prawo czy po lewo?
Prawo.
Dobra, spoko.
Dobrze powiedziałem?
No to teraz...
Bo tak, to jest lewa w górę, to jest ta dobrze.
Nie, to Tesla.
Nie no, nie, to Tesla. No.
Ale wiesz, ja nią do pracy jeżdżę, że wiesz.
Ja TikToki patrzę.
Że wiesz, że kulturalny jestem. Że wiesz, to jest mój...
No. Tam po prostu i w prawo.
O, no. Widzę. A, w prawo.
Nie, tu, przed.
A, tak.
No, dziękuję bardzo.
Proszę, do zobaczenia jutro w szkole.
Do zobaczenia. Przepraszam, że mnie dzisiaj nie było.
Oj. Dobrze.
Po prostu był...
Ale spoko, napiszcie usprawiedliwienie.
O, dziękuję. Do widzenia, dobranoc.
No. Do widzenia. A są rodzice w domu? Tak z ciekawości zapytam.
Nie wiem. Zależy.
No, tak jakoś nie słyszę.
Też.
No, dobra.
Do widzenia.
Do widzenia.
Widzowie, w tym odcinku było bez klepania ryja. Udało się. Dobra, idziemy spać i kończymy odcinek.
Co to jest?
Bo się bardzo zmęczy.
Nie. Mupet.
Nie, nie, nie. Dobra, widzowie.